Zbliżają się święta, a wraz z nimi moc prezentów. To dla nas czas zadumy. Nas, freaków inwestowania na giełdzie, rozkminiających, jakie akcje kupić sobie pod choinkę. Niektórzy wolą spółki dywidendowe, inni preferują wzrostowe. Dziś mam dla Was dwie propozycje na wspaniały prezent. Zapraszam. Pierwsza spółka to British American Tobacco, brytyjskie przedsiębiorstwo tytoniowe założone już w 1902 roku o kapitalizacji 78 miliardów dolarów, którego stopa dywidendy na czas nagrywania tego materiału wynosi 8,67%. Świetna stopa dla osób, które chciałyby rozkręcić swój snowball dywidendowy. Co jest istotne w inwestowaniu w tego typu spółki, to branża tytoniowa, przez wielu uważana jako branża bez przyszłości i nie mająca sensu zastanawiania się nad spółkami tego typu. British American Tobacco, czy będę może mówił BTI, bo taki symbol ma ta spółka na New York Stock Exchange. Ich jakby misją jest przejście na produkty o mniejszym ryzyku dla zdrowia niż standardowe papierosy. Spółka skupia się na e-papierosach. No i ten rynek akurat mocno rośnie, wzrosty typu 60% rok do roku. Oni tego typu produkty nazywają nową kategorią. No i co prawda wzrost sprzedaży z tego typu kategorii jest dość spory, to jeszcze ta część nie przekracza 10% całego przychodu. Mimo wszystko z roku na rok będzie to stanowiło większy procent i nie powiedziałbym, że jest to branża kurcząca się, a zwłaszcza British American Tobacco, której dużą przewagą konkurencyjną jest fakt, że sprzedaje swoje produkty niemal w całym świecie. Ich przychód głównie pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, ale jest to jednak tylko 45%. Ponad połowa przychodu jest jednak poza Stanami Zjednoczonymi. No i ten trend na te produkty nowych kategorii, jak papierosy, jest głównie zauważalny właśnie w Stanach czy w Europie. W biedniejszych, powiedzmy, krajach jest jeszcze spory rynek właśnie papierosów tradycyjnych, ale ogólnie spółka ma jeszcze spore możliwości rozrostu czy rozwoju nowych produktów. No i zobaczmy na przychód i dochód, główne czynniki, na które patrzymy, inwestując w spółki. Zobaczcie, że zarówno przychód, jak i dochód rosną z roku na rok. Nie jest to jakiś potężny wzrost oczywiście. Mimo wszystko no, ciężko powiedzieć, żeby kupowanie akcji tego typu spółki było jakby formą łapania spadającego noża. Tu akurat w 2017 było przejęcie innej spółki, Reynolds, ale jak widzicie w pozostałych latach właśnie ten trend jest zachowany, wzrostu nieznacznego.
No i ten wzrost powoduje, że możemy cieszyć się rosnącą dywidendą, o której za chwilę. Zobaczmy jeszcze, jaki jest bilans ogólnie tej spółki. Jak widzicie, w 2017 spółka się mocno zadłużyła w celu przejęcia właśnie tej innej spółki. Teraz z roku na rok spłacają te duże zadłużenie. Jest to na pewno jakieś ryzyko takiego zadłużenia. Historycznie są niemal najbardziej zadłużeni. No ale jeśli chodzi o rentowność, że tak powiem, to nie wygląda to tak źle. Marża operacyjna na poziomie 38%, marża netto na poziomie 24%. Zwrot z kapitału własnego, tu chcielibyśmy troszkę więcej, ale no też nieźle, 9,5%. No natomiast spółka potrafi zwiększać swój przychód i myślę, że ten trend się utrzyma wraz z tymi produktami nowych kategorii. To, co jest tutaj najgorszym, że tak powiem, czynnikiem, jest właśnie zadłużenie, ale jak widać od kilku lat spółka potrafi zmniejszać to zadłużenie. Szybko spójrzmy na główną konkurencję dla British American Tobacco. Jest to spółka Altria i Philip Morris International. Z takich bardzo podstawowych wskaźników BTI wygląda moim zdaniem najlepiej. Z jednej strony ma najwyższą aktualnie stopę dywidendy, ale też wygląda na to, że ma najlepszą wycenę spośród konkurentów. Ale dodatkowo też moim zdaniem tą właśnie przewagą konkurencyjną jest fakt, że BTI sprzedaje na całym świecie. Altria chyba głównie zyskuje przychód ze Stanów Zjednoczonych, a akurat tutaj widzimy, że spółka Philip Morris w ostatnich 3 latach walczy, żeby wyjść na plus, jeśli chodzi o wzrost przychodu. No i przejdźmy do większych szczegółów, jeśli chodzi o dywidendę. Na ten moment 8,67%, świetna stopa. Wzrost średnioroczny w ostatnich 5 latach to troszeczkę ponad 6%. Payout ratio na poziomie 65% też całkiem nieźle. Dywidenda wydaje się bezpieczna. I teraz posługując się moim kalkulatorem do wyliczenia stopy dywidendy, który prezentowałem w odcinku o niesamowitej mocy inwestowania dywidendowego, osoby, dla których ważne jest właśnie stopa dywidendy, zakładając wzrost dywidendy o 5%, no i wzrost akcji też powiedzmy o 5% rocznie, w ciągu 5 lat, reinwestując jakby tą spółkę, mają szansę już przekroczyć 10% skumulowanej stopy dywidendy. Co więcej, taki mały tip dla Was, inwestując w spółki brytyjskie, my jako inwestorzy zagraniczni dla tego rynku brytyjskiego nie płacimy podatku od tej dywidendy, tam chyba do 2000 funtów, z tego co kojarzę, rocznie. Także jeśli byśmy na przykład inwestowali w BTI na IKE, no to bez tego podatku po 5 latach mielibyśmy już ponad 13%.
Także bardzo wysoki yield. Czym jest to spowodowane? No właśnie tym, że spółka co roku zwiększa swoją dywidendę, co nie zawsze wychodzi na screenerach, bo na stronach jest wyrażana ta dywidenda w dolarach, a spółka jakby wypłaca w funtach, no to te jakby różnice kursowe czasami mogą wykazywać, że dywidenda nie rosła. No ale jak widzimy, jako taki długoterminowy trend dywidenda nominalnie rośnie. Cena akcji od 2015 spadała, co powoduje, że aktualnie mamy najlepszy moment wejścia w tą spółkę w kontekście dywidendy, właśnie już ponad 8%. Spółki tytoniowe aktualnie nie cieszą się zainteresowaniem, no i myślę, że rozsądny inwestor powinien właśnie takie okazje wykorzystać. Jeszcze tak w kontekście liczby akcji w obrocie, to przy tym przejęciu liczba akcji wzrosła. Raz, że się zadłużyli, dwa, że wyemitowali więcej akcji. Widzimy, że od tamtego czasu nie skupują akcji własnych, ale widziałem, że zarząd ma w planie skup akcji własnych, ale właśnie po zredukowaniu tego zadłużenia. I teraz jeszcze wracając właśnie do tej wyceny, według Guru Focus spółka jest niedoszacowana. Yahoo estymuje wzrost roczny około 4% rocznie przez następne 5 lat. Tutaj też na Guru Focus widzimy, że jednak ta linia idzie troszkę w górę. Wycena akcji w kontekście prognozowanych zysków ponad 7, no moim zdaniem jest to bardzo dobra pozycja. I my jako właśnie rozsądni inwestorzy staramy się nie kupować spółek przecenionych, tak jak ta spółka była w latach 2017, tutaj 19, a właśnie niedocenianych przez rynek, tak żeby mieć możliwość zarabiania jak największych pieniędzy na dywidendzie, no i spokojnego czekania, aż nastrój w kontekście tych spółek będzie nieco lepszy. Natomiast z drugiej strony, jeśli biznes rośnie, to chcielibyśmy jak najdłużej, żeby jak najdłużej ta spółka była niedoceniana, żeby ten dywidendowy efekt kuli śnieżnej rozkręcać jak najszybciej. Mieliśmy wróbla w garści w postaci British American Tobacco. To spójrzmy na gołębia na dachu, czyli spółkę wzrostową Meta Platforms, czyli oczywiście dawny Facebook. Tego giganta chyba nie trzeba przedstawiać. Kapitalizacja ponad 850 miliardów dolarów, mimo już tutaj niezłej przeceny, która nam się w ostatnich miesiącach stworzyła. Zacznijmy od biznesu. Tu pierwsza informacja, ale też jakby już od razu zacznijmy od małego ryzyka. Przychód Facebooka pochodzi tylko z reklam niemal. To jak widzimy w Stanach Zjednoczonych jest jakby największy przychód na jednego użytkownika, ponad 52 dolary w trzecim kwartale ostatnio. Ponad trzykrotnie więcej niż na użytkownika w Europie. Średnio to wychodzi około 10 dolarów. Wiele osób myśli, że Facebook już odchodzi, że już nie jest modny, ale zobaczcie, dalej z kwartału na kwartał liczba dziennych użytkowników na całym świecie mimo wszystko rośnie. Nie jest to już wielki wzrost, ale ciężko jest już tak szybko rosnąć w kontekście tego, że z produktów Facebooka korzysta już prawie 50% ludzi na całym świecie, ponad 3,5 miliarda ludzi. Tu nie mówimy tylko o Facebooku, ale całej, jak oni to nazywają, rodzinie aplikacji, czyli Facebook, Instagram, WhatsApp, czyli wszystkie te aplikacje, które jako grupa Facebook czy Meta posiada. No jak zobaczyłem tą liczbę, to muszę wam powiedzieć, że wypadłem z kapci. I teraz właśnie w kontekście przychodu czy dochodu na tych użytkownikach, no ciężko tu już wzrastać, jeśli chodzi o liczbę klientów. Tu wzrost jest bardziej spowodowany już zwiększającą się po prostu marżą, zwiększającymi się cenami. Tu potencjał jest jeszcze spory właśnie w krajach poza Stanami Zjednoczonymi. No ale zobaczcie, jak ten przychód i tak rokrocznie ponad 30% rośnie. Także osoby, które mówią, że Facebook już umarł, no to jest jakby ich opinia. Liczby tego nie potwierdzają. Jeśli chodzi o bilans, no to naprawdę mamy przykład bardzo zdrowej spółki. Facebook niemal śpi na gotówce, co też jest ciekawe, że zaczęli się jeszcze dodatkowo zadłużać. Prawdopodobnie jest to spowodowane niskimi stopami procentowymi. Oczywiście spłata tego zadłużenia na ten moment nie wygląda, żeby była jakkolwiek zagrożona. Natomiast pokazuje to, że są rozsądni, jeśli czeka na nich tani pieniądz na rynku, a potrafią inwestować, wiedzą jak inwestować, no to czemu nie skorzystać na takich okazjach? Facebook nie płaci dywidendy, natomiast regularnie od już kilku lat skupuje akcje własne i planuje dalej to robić. Także też super wiadomość dla inwestorów, bo skupując akcje własne zmniejsza ich łączną ilość w obrocie, co powoduje, że my jako inwestorzy, posiadając tą samą liczbę akcji, posiadamy większą część całego tortu. No i teraz zobaczcie, jak fajnie zaczęła być wyceniana ta spółka, mimo wzrostów, jakie widzieliśmy, jak również i prognoz tych wzrostów. Facebook, borykając się z różnymi, powiedzmy, problemami wizerunkowymi, stał się naprawdę bardzo atrakcyjną spółką do rozważenia zainwestowanie. Także jeśli zastanawiacie się, czy to dobry moment, żeby wejść w akcje Mety, to oczywiście muszę odpowiedzieć, to zależy. Dlaczego? Bo to już nie jest ta sama spółka co pół roku temu. Inwestując długoterminowo, inwestujemy w wizję świata Marka Zuckerberga, wizję spotykania się ze znajomymi w wirtualnej rzeczywistości, posiadaniem niemal alternatywnego życia i kupowania rzeczy typu NFT i pokazywania tego innym. Oczywiście bardzo to wszystko upraszczam kilkoma słowami, ale na dziś dzień mam wrażenie, że jeszcze mało kto wie, co finalnie z tego całego metawersum powstanie, jakie aktywności się sprawdzą, a jakie nigdy nie zastąpią realnego spotkania. Na sam start Mark planuje zainwestować w ten projekt 10 miliardów dolarów zarobione przez Facebooka. To na pewno ciekawy ruch uniezależniający Metę od innych firm, takich jak Apple, Bo posiadając swoje własne urządzenia, Meta nie będzie już musiało użerać się z dostawcami ich treści. Czy będzie to miało sens biznesowy? Chciałbym wierzyć, że tak. O metaverse mówi już Microsoft, mówi też Disney. Na razie to bardziej wygląda jak rzucanie sloganami, no ale czuć w powietrzu, że to jest właśnie przyszłość. I w moim portfelu znajduje się miejsce dla architektów takiej przyszłości. Innymi prezentami, jakie rozważam na grudzień, są akcje Amazona, Disneya, 3M, a z akcji, które już posiadam w portfelu, jest to Alibaba, Activision Blizzard i PayPal. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, sami musicie zrobić swoją analizę. No i dajcie znać, czy taki format Wam odpowiada, czy wolicie, żebym głębiej analizował jedną spółkę, czy podrzucał Wam właśnie więcej propozycji kosztem, powiedzmy, dogłębności tej analizy. Niech procent składany będzie z Wami. Trzymajcie się!